Ładowarki migają w tle.
Tak.
Akumulatory się ładują, my też ładujemy akumulatory. Dzisiaj nie pracujemy, dzisiaj pokażemy Wam co.
Co udało nam się przygotować? Jakie wydruki z drukarki trzy D z Endera trójki?
Tak jest. Do naszego warsztatu, jednego i drugiego, co sobie przygotowaliśmy. Taka część pierwsza z ciekawych projektów, które znaleźliśmy.
Oczywiście.
Zapraszamy.
Jak zwykle na początku się rozpędziliśmy z przedstawianiem, a nie przywitaliśmy się z wami.
Tak.
Witamy was serdecznie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć. Słuchajcie, to jest większość wydruków, które zrobiliśmy sobie takich do korzystania. E, oprócz tego, co widzieliście w filmie na temat samego Endera, czyli tych wszystkich modów, które robiliśmy.
Tych wszystkich pozostałych elementów.
Tak, dziesiątek rzeczy, które gdzieś tam robiliśmy, jakichś gadżetów, pierdółek, tak.
Oprócz tego.
E, to mamy tutaj takie zbiorowisko rozmaitości. Brakuje jednej rzeczy, ale ja już nie chciałem jej demontować. Jeszcze był wydrukowany uchwyt na suwmiarkę. E, I ja po prostu ten uchwyt, e, powiedzmy, że na początku, zanim się przestawimy z kamerą, wstawię wam po prostu zdjęcie, e, nawet z telefonu zrobię i wrzucę, żebyście zobaczyli, jak to wyszło. E, Bo uchwycik też jest całkiem fajny, w końcu suwmiarka się nie wala.
No, oczywiście. Tak. Wy, nie, wydruki, jeżeli chodzi o wydruki, o em, precyzyjność nawet tej drukarki, naprawdę są imponujące.
Mamy tutaj piętnaście wydruków. Słuchajcie, mamy tutaj piętnaście wydruków, takich, z których będziemy korzystać. I dwa dodatkowe, które chcieliśmy Wam po prostu zaprezentować. Oprócz tego, to sobie zobaczycie, jeden nie działa, drugi po prostu też ma jedną wadę, którą też Wam pokażemy, dlatego został powtórzony.
A oprócz tego, żebyście sobie też nie pomyśleli, że wszystko co drukowaliśmy to było drukowane za pierwszym razem i że wszystkie wydruki, projekty, które staraliśmy się wykonać, że wyszły perfekcyjnie, bo oczywiście też mieliśmy kilka takich przypadków, że przy na przykład drukowaniu, e, nie wiem, wydruk się przewrócił, odkleił się od spodu.
Odkleił się od stołu.
E,
Co tam jeszcze? Ten wydruk, który widzieliście na pewno na Instagramie, czyli to, co było drukowane pod kątem odciągu wiórów, tak? Czyli ten cyklon cały, który też się odkleił i wydruk się przesunął o półtora milimetra mniej więcej.
mhm.
Widzieliście ten nieudany wydruk po prostu na zdjęciu na Instagramie. Kto nie widział, link do Instagrama będzie pod filmem, więc zapraszamy.
Oczywiście.
I co? Myślę, że nie ma sensu przedłużać. Pokażemy Wam po kolei, co tutaj mamy. A mamy parę ciekawych rzeczy, które zrobiliśmy sobie, bo będziemy z nich korzystać.
Nieudane wydruki lądują w specjalnym śmietniku, to było na którymś z live'ów wcześniejszych.
Tak, aby wam po jakimś czasie pokazać po prostu też ile materiału, ile też materiału na przykład, yy, no nazwijmy to, poszło do kosza, no.
Dokładnie, to jest jakby jedna rzecz. Druga rzecz to też jak się nazbiera cały śmietnik, to my sobie to zważymy, wysypiemy, zważymy sam śmietnik, zobaczymy, ile tego odpadu jest tak na dobrą sprawę.
Tak, zobaczymy, sprawdzimy, ile tego jest.
E, oraz e, między innymi po to, dlatego że w Chinach gdzieś tam pracują już nad jakimś systemem, żeby można było sobie w warunkach domowych przerabiać ten zużyty filament. Nie jest to na razie jeszcze doskonałe, więc wiele tam tych, z tych systemów, które gdzieś oglądałem, jeszcze nie działają, ale już po prostu nie będziemy tego wyrzucać, zaczniemy to zbierać, bo
Jeszcze nad tym prace trwają. Może się przyda.
właśnie, bo może się przyda właśnie do takiego testu, więc zobaczymy. Jak będzie tego za dużo, to będziemy się pozbywać.
Oczywiście.
Eee, natomiast u, na takim kanale, jeśli ktoś się interesuje drukiem trzy D, na pewno kojarzy, jest taki amerykański kanał trzy D Nerd. Eee, gość po prostu jak testował taki system, to przyszedł z takim <laughs> wielkim kartonem i wysypał.
Aha.
Mm, kilogramy.
Ale projektów, ale projektów, z tego co ja nawet szukałem sobie na stronie, którą podał mi Jacek, projektów jest naprawdę sporo. E, niektóre projekty zabierają bardzo dużo czasu, bardzo dużo precyzji. E, począwszy przykładowo, nie wiem, od piętnastu minut do sześciu, dwunastu godzin może trwać nawet jeden projekt. To jest bardzo dużo.
A zdarza się, że i więcej.
A zdarza się nawet, że i więcej, bo no, trzeba wziąć też poprawkę na to, że e, robiąc dany projekt, najpierw musimy zobaczyć, e, jak pójdą praktycznie pierwsze dwie warstwy, nie?
Tak, ale no to generalnie to są niuanse wydruków. Chcieliście zobaczyć, że drukarka trzy D może się przydać komuś, kto pracuje w warsztacie, a nie tylko do drukowania, jak to ktoś ładnie powiedział, podstawek pod telefon i głupich gadżetów. Więc mamy tutaj rzeczy praktyczne potrzebne. Zapraszamy.
Pierwszym elementem, który możemy Wam zaprezentować, jest to oto taki stojak. On służy mianowicie do warsztatu na powieszenie okularów, aby okulary nie walały nam się gdzieś po stole, po półce. Odstawiamy sobie stojaczek na półkę, wieszamy okulary. Nie ma najmniejszego problemu, on jest stabilny. Wykonanie, wykonanie otóż tego elementu, jak możecie także zauważyć, były jakieś tam ręczne, małe obróbki, ale stojak jest naprawdę super wykonany.
I teraz ważna rzecz jeszcze. Stojak był wydrukowany w dwóch częściach, podstawa osobno, haczyk osobno, haczyk jest wsuwany.
Tak, to się zgadza. To tutaj nie wiem, czy będzie widać.
Ja spróbuję to zbliżyć. Tak, widać.
I otóż taki wieszaczek postanowiliśmy też do nas do warsztatu wydrukować, abyśmy mieli tak.
Obaj chodzimy w okularach, tak, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że te okulary co chwilę się gdzieś walają, bo przybieramy się w okulary ochronne.
Następnym takim gadżetem, który myśleliśmy, że będzie, <clears throat> że nam się też przyda na nasze wyprawy, nie wyprawy, jest oto gwizdek ratowniczy. Może też tak jeszcze to odwrócę, żebyście zobaczyli. Ma, ma proporcje e, naprawdę do gwizdka ratowniczego i informacja e, przy projekcie była taka, że po wydruku e, powinien dawać odgłos, e, aby można było go usłyszeć w terenie. Jak Wam teraz zademonstrujemy. Niestety zastanawialiśmy się z Jackiem, kto by musiał mieć naprawdę takie puco, żeby dmuchnąć w ten gwizdek, aby ratownicy go usłyszeli. No ale jak usłyszeliście, niestety nie działa.
No niestety.
Następne wydruki, które udało nam się zrobić, jest to podstawka na pendrive'y. Tutaj jak widzicie jest wejście na pendrive'a, na duże karty z pamięcią, a także tutaj na małe karty, czyli S D, małe,
Mikro tak zwane.
tak, mikro. Możemy ich tu włożyć. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście razy trzy, czyli jeżeli byśmy chcieli włożyć e, same karty micro S D, to weszło, wyszłoby nam trzydzieści trzy karty.
Tak, bądź jedenaście dużych, bądź dziesięć pendrive'ów i to wymiennie.
Tak. I naprawdę wydruk jest, wydruk jest rewelacyjny.
Ale mamy dwie sztuki.
Ale mamy dwie sztuki. Tutaj mamy ten sam wydruk.
Bo jeszcze od razu nadmieńmy, że yy, zachwalane jest to, że Ender może po utracie prądu wrócić z powrotem do drukowania w połowie projektu.
Oczywiście, tak. I dlatego chcieliśmy Wam to też także pokazać. Yy, może to się uda w tą stronę.
To ja spróbuję zbliżyć.
Tak, to może zrobimy tak. O. <clears throat> Przy drukowaniu tego elementu w połowie pracy została drukarka wyłączona i po jakimś tam okresie czasu została, została wznowiona praca. I oczywiście Ender wrócił do trybu pracy, ale niestety, jak widzicie tutaj, Wydruk przesunął się o kilka milimetrów. O, tu jest nawet zadzior.
Tak, bo to jest to miejsce, w którym zostało przerwane, w którym wróciło do drukowania.
Tak. Tutaj, nie?
No i w związku z tym, słuchajcie, całość wydruku się przesunęła na tyle, że te kilka milimetrów przy tym ciasnym spasowaniu, które tutaj jest, powoduje, że już nic nie pasuje. Ani karty duże, ani micro S D.
Oczywiście. Ani karty małe. Po, po prostu jest, przesunie-, jest przesunięty wydruk.
Już nie mówiąc o pendrive'ach.
Ech, następnymi elementami, które tutaj mamy, mamy pięć takich elementów. To są elementy do znajdywania środka.
Jeśli potrzebujemy wyznaczyć środek, może pokażmy jakiego.
To działa, to działa na tej zasadzie, że oczywiście one są różnej średnicy.
I te rozstawy, yy,
Przykładowo to jest element, sobie zmierzymy od razu, żeby wam powiedzieć od najmniejszego. To jest trzy centymetry i dwa milimetry, ale trzeba wziąć jeszcze poprawkę na, jak założymy
że musi mieć lekkie skoszenie, tak?
skoszenie, no to te dwa milimetry trzeba zawsze odjąć, no to wychodzi nam średnica trzech milimetrów, akurat przy tym najmniejszym to trzy centymetry. Następny mamy cztery i pół. Kolejny to jest pięć i siedem. Tu jest osiem i trzy. A przy największym mamy dziesięć i siedem.
I teraz jak tego używać?
Używamy w ten sposób. Zakładamy sobie na belkę. Widzimy, że tutaj jest luz. Odwracamy lekko pod kątem. I o, byś musiał, Jacku, tak.
Ja przytrzymam
I jedziemy sobie w tą stronę. I mamy wyznaczony środek.
naszego elementu, powiedzmy, powiedzmy elementu, żeby nie było, że beleczki, że listewki, że czegoś tak, środek elementu.
Tak. Oczywiście, naszego, na środek naszego elementu. Tak samo działamy przy większym. Ten jest akurat za mały. Ten będzie większy. To poproszę Cię, Jacku. I no, troszeczkę mamy element nierówny, ale jak widzicie, jest, idzie na równej, płaskiej powierzchni. E, nie będzie problemu, że nam się to będzie zatrzymywało jak przed chwilką mi. E, wyznaczycie sobie środek, ten, który będziecie chcieli. Następnym elementem, który mamy do zaprezentowania, Jest to element robienia wczepów na jaskółczy ogon. Tutaj jest siedem stopni. siedem stopni jest zachowane z tej strony, jak i z tej strony.
Żeby nie było, sprawdziliśmy.
Tak, przykładamy sobie z jednej strony, robimy tu kreskę, odwracamy element, zaznaczamy z tej strony i z tej strony i na przykład wycinamy, jeżeli chcemy, byśmy chcieli połączyć elementy, wycinamy tą część, bądź odwrotnie, tą część elementu zostawimy, a będziemy wycinać tą.
Ci, którzy się tego narysowali ręcznie, wiedzą bardzo dobrze, jak to jest potrzebna rzecz.
Wiedzą tak. Następne mamy tu oto, oto takie coś. To jest element, narzędzie do znajdywania środka na e, wałkach. Przykładowo zakładamy tutaj, zaznaczamy sobie, odwracamy, zaznaczamy ponownie i mamy
Wyznaczony środeczek.
wyznaczony środek.
Elegancko, z tym, że to jest bardzo wąski detal akurat do tego szablonu.
Tak.
On jest w stanie maksymalnie wałeczki grubsze niż centymetr obsługiwać do dziesięciu centymetrów.
Tak, no akurat my na teraz posiadaliśmy taki malutki, ale myślę, że na większym też nie byłoby y, problemu, aby znaleźć środek. Następne elementy, które mamy Wam do pokazania, duże, większe, dłuższe, szersze. Są to elementy do szlifowania różnego rodzaju y, szpar, do zaokrąglania. A mianowicie działa to w ten sposób, że elementy na każdym z tych, jak tutaj macie, one się odkręcają. To już Wam pokażemy. Oj, wypadła śrubka. To wygląda w ten sposób. Zakładamy papier ścierny. Tu jest strona gładka, tu jest ścięta. Zakładamy papier ścierny, zaokrąglamy tu. Następnie zakładamy, zakręcamy. Postaram się to raz, dwa zrobić.
I będziemy mieli zamontowany papier ścierny. I teraz jakbyśmy chcieli przeszlifować jakąś małą szparę, wkładamy.
Bądź w jakichś drogach, zaokrągleniach.
Tak, bądź właśnie tutaj jak mamy zaokrąglenie, że między różnego rodzaju. To jest cieńszy, tutaj już bardziej też u góry jest zaokrąglone, czyli możemy w ten sposób. To są takie małe podpowiedzi do stolarki.
Super sprawa.
Dwoma ostatnimi takimi elementami, które mamy do zaprezentowania, są to dekodery do kluczy. Tutaj na przykład może się uda, Jacku, zbliżyć.
Znaczy to są, to jest generalnie ten sam dekoder, tylko w dwóch wielkościach wydrukowany, tak? Jest większy i mniejszy.
Oczywiście. Tutaj jak zobaczycie jest numeracja od zera do dziewięciu.
I ludzie, którzy się znają troszeczkę na kluczach, wiedzą, że klucze mają, w zamkach są zapadki, e, zapadki są odwzorowane na kluczach i teraz jeśli ktoś ogarnia trochę ten temat, to jest sobie w stanie przy użyciu takiego szablonu, e, jak tutaj mamy, e, po prostu zrobić oznaczenie, w jaki sposób są poukładane w kluczu ząbki i przenieść to później gdzieś tam w warunkach jakichś innych na jakiś surowy klucz. <clears throat> Myślę, że w tym temacie nie będziemy się bardziej rozgadywać, bo narzędzi takich typowych do zamków mamy troszeczkę więcej i będziemy je pewnie gdzieś tam dalej męczyć i dalej pokazywać z czasem. Tyle z tych podstawowych takich wydruków, które zrobiliśmy dla siebie na początek, pod projekty, które będziemy robić w najbliższym czasie.
Zgadza się. Tych projektów yy, będzie na pewno jeszcze sporo, sporo, bo to będą i projekty yy, do warsztatu, które nam się tutaj przydadzą, a także do, do yy, takiego nawet też użytku domowego. Z takich ciekawszych, yy, małych projektów, które udało nam się zrobić, na Instagramie bądź na Facebooku wcześniej było umieszczone jedno zdjęcie, a mianowicie yy,
To był jeżyk.
tak, jeżyk do koreczków.
Tak, albo na wykałaczki po prostu, albo na koreczki.
Tak, yy, z tego co chyba pamiętam, tam chyba można włożyć sto dwadzieścia w, wykałaczek.
sto dwadzieścia? Tak, czyli circle about fajnych koreczków z dziesięć, takich naprawdę.
I naprawdę i, mhm. I fajnie to wygląda, bo filament jest akurat czarny, więc i, i wykonanie, najważniejsze wykonanie, bo Przyglądając się nawet temu małemu projektowi, który tam zrobiliśmy, jeżeli chodzi o tego jeżyka, tam nam poszuka-, trzeba będzie poszukać, może też zamieścić linka, to zobaczymy naprawdę wykonanie tamtego, jak tych wszystkich elementów, które tutaj mamy, jest naprawdę super.
Te wszystkie szablony, które tutaj mamy, i te do papieru ściernego, i te szablony tutaj do znajdowania środków, do jaskółczych ogonów i, i do znajdowania środków w wałeczkach, będziecie widzieć na pewno w akcji, bo one zostały wydrukowane tutaj do warsztatu po to, żeby ich używać. To będzie się gdzieś tam przewalało na półce cały czas, dlatego że no to, tak jak mówię, co chwilę się przebieramy z tych okularów w ochronne i z powrotem, więc, yy, więc on będzie w użytku tutaj cały czas.
To idzie na osobną półeczkę.
Nie, no te dwa idą, te dwa nieudane idą niestety do tego pojemnika, z, że tak powiem, z filamentem do ewentualnego odzysku. Jak widzicie, no niestety nie wszystkie wydruki po wznowieniu się udają w stu procentach. Natomiast ten mamy tutaj do warsztatu, ponieważ co chwilę, ponieważ dużo nagrywamy, więc karty są wymieniane i tak dalej, więc żeby było gdzie to trzymać.
Oczywiście.
Więc to są takie wydruki nasze użytkowe, ja myślę, że one się przydadzą. Jeśli macie jakieś ciekawe linki albo jakieś swoje zdjęcia, rzeczy, które wy wydrukowaliście i z których...
I używacie także w warsztacie, to...
Tak, niezależnie od tego, czy jest to warsztat elektroniczny, czy mechaniczny, czy stolarski, podzielcie się zdjęciami. Może my sobie też coś takiego sprawimy.
Oczywiście, jak najbardziej. No może nam, może coś, zobaczymy coś, czego, co nam się nam przyda.
My mamy jeszcze tych projektów tam w kolejce do wydrukowania ileś tam. Zdradzić możemy, że zasadniczo w drodze gdzieś tam powoli, właściwie w planach jeszcze jest druga drukarka, bo ta jedna nie wyrabia, żeby wydrukować wszystko. E, Więc jeśli tylko coś się będzie działo, to oczywiście będziecie o tym wiedzieć. Za jakiś tam czas pojawi się pewnie kolejna część tej, z tej serii, czyli kolejne jakieś wydruki, które zrobiliśmy sobie po prostu, żeby ułatwić pracę.
Tak, żebyście mogli, żebyście mogli zobaczyć, nie? Co nam się po prostu udało, do czego to, do, do czego to będziemy używać, z czego będziemy korzystać, e, czy te wydruki się udały, czy nie. No, też jesteśmy, też przeprowadzamy różne właśnie testy. Wznawiamy na przykład druk ponownie, sprawdzamy, czy yy, nie wiem, jest wykonany dobrze.
Różne rzeczy się kombinuje, różne rzeczy się robi. Myślę, że nie będziemy przedłużać. Tyle w tym temacie. Czekamy na wasze opinie, czekamy na wasze wydruki, albo na wydruki, które widzieliście gdzieś u znajomych, albo na jakieś linki w sieci do czegoś, co znaleźliście ciekawego i co uważacie, że byłoby przydatne w warsztacie.
Wklejajcie pod filmem, na pewno obejrzymy.
A, a my na dzisiaj będziemy kończyć.
Myślę, że wystarczy. Zapraszamy Was na live co niedzielę.
Na nasze vlogi, które tam gdzieś wpadają w środku tygodnia.
Na Twittera,
Na Instagrama.
na Facebooka,
Na nasze wszystkie y, grupy, gdzie się pojawiamy.
na nasz drugi kanał, który już powoli zaczyna gdzieś tam nabierać rumieńców.
Tak, mamy też nadzieję, że Wam się spodoba. Będzie to kanał e, o, e, będzie to kanał po prostu hobbystyczny.
Tak, niezwiązany totalnie z majsterkowaniem, tylko ze wszystkimi innymi rzeczami, którymi zajmujemy się poza majsterkowaniem i dłubaniem w warsztacie różnych dziwnych rzeczy.
Oczywiście będą właśnie w, jakieś małe, krótkie reportaże z naszych wyjazdów, e, ze studia, z, w naszym na drugim małym warsztacie.
To co? Nie będziemy przedłużać. Zachęcamy Was, jak chcecie wiedzieć, <clears throat> co będzie na drugim kanale. Zajrzyjcie na niego. Zachęcamy do zostawienia łapki w górę, do zasubskrybowania kanału, kto jeszcze tego nie zrobił.
Oczywiście. Tak.
A my
Widzimy się niedługo.
na pewno trzymajcie się, hej.
Cześć.